Hej mordy, yo!
Cześć.
Zobaczcie, ciupaga. Robimy unboxinga normalnie czegoś.
Uwaga, uwaga! Mordeczki. Chcę się wybrać w podróż dookoła świata.
Panie, daj pan spokój.
Niestety, do tego są niezbędne fundusze. Nie jest mnie stać opłacić taką podróż z własnych pieniędzy, bo utrzymuję się z renty. Proszę o wsparcie pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych,
I wszystko jasne.
a uda nam się osiągnąć ten cel. Link do zrzutki jest pod filmikami w komentarzach lub w opisie. Pozdrawiam.
Myślę, że to po prostu trzeba otworzyć ciupagą.
O, właśnie!
O, postukamy trochę, to się otworzy po prostu. O, dobra. Niby otwarte. Co my tu mamy, mordy? To. Teraz mamy, ło, buty. Mordy. Czekajcie, ja sobie odstawię tego buta tu. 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 Zobaczymy, jakie buty. A, a, to jest lewy.
Matko Bosko.
Ła, to prawy. Hej! Poczekaj tam, mordy. Normalnie bootboxing je teraz. Jeden sapok. Drugi sapok. O, wam pokażę, może tu bliżej do kamery. O, bucik. Tu bucik, tu firma buta, może z tej strony firma buta je. E, Teraz co my tu, mordy, mamy? Tego muszę jakoś założyć. Papieru napchane. Normalnie osiemset plus papieru. Spróbuję sobie wciągnąć buta. Czy dobry? Czy pasuje? O. Tak. Tak. Kurde, co to za gówniane spodnie opadają. Tak.
Tak. I tu je but.
Hop, hop, hop.
Jak wam się to widzi? Potrzebne mi są do pewnego celu, żeby nagrać filmik. Zostaw łapę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o naciskaniu mojej zrzutki, subskrybowaniu kanału, a naciskaniu zrzutki, naciskaniu dzwonka oczywiście.
Do widzenia.
Cześć mordy, but z wami, but jego mać.